Witajcie serdecznie na kanale Zrób to sam. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak możecie zrobić dwukolorowy balsam E O S. Tu po prawej macie oryginalny kolor balsamu, a żeby dodać drugi kolor, używam różowego balsamu firmy Baby Lips. Jak to zrobiłam, pokażę Wam teraz w tym filmiku. Potrzebujemy oczywiście balsamu E O S, potem różowego albo czerwonego błyszczyka jakiejkolwiek firmy, może być też jakiegokolwiek innego koloru. Nóż, dwa naczynia, które można włożyć do mikrofali i mieszadełko w postaci plastikowej łyżeczki albo patyczka. Ja mam tu dwa dzbanki z dzióbkami, tak żeby można było nalewać dwoma jednocześnie. Najpierw wyciągam balsam z opakowania za pomocą noża. Podważam w tym miejscu. Teraz mogę wypchnąć kulkę przez te otworki. Wrzucam ją do dzbanka. Następnie czyszczę pojemniczek z resztek balsamu, które również wrzucam do dzbanka. Kiedy pojemniczek jest już czysty, wkładam środkową część do nakrętki, którą wkładam w dolną część pojemniczka, tak żeby całość stała stabilnie i następnie odstawiam na bok. Teraz kroję kulkę balsamu na mniejszą i większą część. Mogę to zrobić albo mieszadełkiem, albo nożem. Mniejszą część przykładam do drugiego dzbanka i farbuję za pomocą różowego balsamu. Odcinam z niego niewielki kawałek, wystarczy dosyć gruby plasterek. Resztę oczywiście można nadal używać. Wrzucam ten kawałek do dzbanka. Następnie topię zawartość obydwu naczyń w mikrofali. Nastawiamy mikrofalę na trzydzieści sekund, wyłączamy, odczekujemy chwilę, znowu włączamy na trzydzieści sekund, aż cały balsam się roztopi. Obie części są już zupełnie roztopione. Teraz wlewam je jednocześnie z dwóch stron do pojemniczka.
Ważne jest, żeby wlać całą zawartość dzbanków, tak żeby kratka wewnątrz pojemniczka była zupełnie pokryta mieszanką. W przeciwnym razie kulka balsamu nie będzie trzymała się dobrze pojemniczka, będzie wypadać. Po wlaniu balsamu do pojemniczka wstawiam go na około dwie godziny do lodówki na, lub na jedną godzinę do zamrażalnika. Kiedy balsam zastygł, wkładam dolną część pojemniczka na właściwe miejsce. Tutaj jest taka wypustka, a tutaj takie wgłębienie, które powinny do siebie pasować. Po tym spłaszczeniu można się domyślić, jak dopasować części. I to wszystko trzeba mocno ścisnąć razem, aż usłyszymy kliknięcie. I teraz nadszedł ten ekscytujący moment, kiedy możemy zajrzeć do środka i sprawdzić, jak to wygląda. Wow, <laughs> efekt jest naprawdę świetny. Z tej strony mamy oryginalny biały kolor, który dobrze komponuje się z nowym różowym odcieniem. Świetny efekt. Ten kształt przypomina mi japoński symbol nieskończoności. Naprawdę bardzo ładnie. Mam nadzieję, że Wam również się podobało. Jeśli tak, to poproszę o kciuki w górę. Piszcie w komentarzach, co jeszcze fajnego można zrobić z balsamem E O S. Czy macie jeszcze jakieś życzenia, pomysły albo propozycje. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, oglądania innych filmików. Trzymajcie się, cześć!